Blisko 80% pracowników agencji SEO raportuje, że w ich organizacjach budżety na działania marketingowe klientów zostały bądź zostaną wstrzymane. Czy to oznacza, że to koniec branży SEO? Z całą pewnością tak skrajny pesymizm jest nie na miejscu. To, jak dalej będzie wyglądała sytuacja w branży SEO, znaczy od bardzo wielu czynników. To, które branże stracą najbardziej w kontekście tego, jakich klientów mają agencje SEO, nie jest jeszcze do końca jasne, a to przez kilka różnych czynników. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że jesteśmy dopiero na samym początku tej drogi. Tak naprawdę ten kryzys, ta pandemia są w fazie początkowej i nie wiadomo, w jakim kierunku to wszystko pójdzie. Rzecz druga to fakt, że część branż jest niespecyficzna, to znaczy działa równie mocno w branży w internecie, jak i stacjonarnie. I przykładem jest na przykład branża beauty, gdzie mamy punkty usługowe, mamy drogerie stacjonarne, ale także bardzo dobrze działające e-drogerie, o których powiem troszeczkę więcej w dalszej części dzisiejszego odcinka. No i rzecz trzecia, być może najważniejsza, praca w branży SEO ma taką specyfikę, że efekty, pewne działania nie przekładają się na natychmiastowe efekty i wstrzymanie budżetów marketingowych, wstrzymanie budżetów na działania SEO nie odbija się automatycznie, nie odbija się z dnia na dzień, a te efekty są odroczone w czasie, więc nawet jeżeli ktoś na dzień dzisiejszy zrezygnował z usług SEO, to prawdopodobne jest, że z czasem do tego wróci. Nie zmienia to jednak faktu, że tak jak wspomniałem na początku, blisko 80% osób, które pracują w agencjach marketingowych, a w dużej mierze osoby, które brały udział w tej ankiecie, zajmują najwyższe stanowiska zarządowe w tych agencjach, wskazują jednoznacznie na to, że prawie 80% klientów zasugerowało, zakomunikowało, że obetnie ten budżet albo już go obcięło. Całe szczęście, że jeżeli spojrzymy na ten wykres w kontekście szerszym niż tylko tak, nie, te wyniki nie brzmią już tak strasznie. Okazuje się bowiem, że prawie 60% spośród tych osób, które odpowiedziały tak, wskazuje, że te straty nie będą większe niż 20%, że tych klientów, którzy odchodzą, nie będzie więcej niż 20%. Oczywiście najbardziej stracą te agencje, które obsługują klientów z branż takich jak transport, turystyka, wszystkie lokalne firmy usługowe, firmy z branży modowej, Horeca czy Horeka, nie wiem, jak to się mówi, hotel, restaurant, cafe czy catering. Wiadomo, o co chodzi, wszystkie firmy z tego zakresu, handel stacjonarny i tak dalej. Na szczęście każdy kij ma dwa końce, a każdy medal ma dwie strony lub odwrotnie. Nie, odwrotnie nie. Każdy medal ma dwie strony, a kij dwa końce. W związku z tym, jeśli jedni tracą, no to inni muszą zyskać. No i okazuje się, że ponad 1/3 pytanych stwierdziła, że ich klienci zwiększyli swoje budżety marketingowe na działania SEO. No i tutaj przede wszystkim trzeba wspomnieć o branży Home and Garden, czyli też te wszystkie markety budowlane, Leroy Merlin, Castorama. Więcej czasu spędzamy w domu, więc więcej rzeczy nas denerwuje, chcemy coś naprawić, jakieś stare tematy, które były odwlekane, czy po prostu umilić sobie, upiększyć to otoczenie, w którym przebywamy. E-drogerie, czyli wszystkie te miejsca, gdzie możemy kupić leki czy kosmetyki, no bo tak czy siak trzeba ich używać. Żywność, branża żywnościowa, szczególnie ta, która dowozi produkty do domu. W Trójmieście na przykład jest mega problem, żeby zamówić jedzenie, mimo że mamy parę sklepów, które obsługują. Wiem też, że w Szczecinie kolejki są takie, że trzeba czekać przynajmniej kilka dni. No jest ciężko, jest ciężko, żeby to zamówić, natomiast jest bardzo dobra sytuacja dla osób, które dostawą żywności się zajmują. Następna kategoria klientów, która zyska na tym, na aktualnej sytuacji, to edukacja. Rozwijają się kursy online, rozwija się świadomość ludzi, że można się uczyć przez internet, wszystkie platformy do przeprowadzania webinarów, do spotkań internetowych. To jest branża, która będzie zyskiwać. Również portale informacyjne, szczególnie lokalne portale informacyjne. Ludzie przeglądają je, sprawdzają, jak w ich rejonie wygląda aktualna sytuacja, więc te miejsca zyskują na tej sytuacji. No i cały e-commerce. Ludzie mają pieniądze i mają też potrzebę ich wydawania. Oczywiście mają też potrzeby, które zwyczajnie realizowali sobie poprzez wychodzenie do sklepu. Teraz to wszystko musi się przenieść do internetu. Również sklepy stacjonarne, które z oczywistych względów są teraz zamknięte, próbują przenieść swoją działalność do internetu, zakładają sklepy i tam wystawiają swój asortyment czasu. Wszak jest dużo, żeby zająć się tym teraz. Żeby tylko podkreślić, jak dobra to jest szansa, jak duża to jest szansa dla e-commerce, chciałbym wspomnieć, że Amazon zatrudnił teraz w Stanach 100 tysięcy pracowników w momencie, kiedy inni nieprzygotowani na to padają, narzekają, martwią się, to Amazon korzysta z sytuacji, no i próbuje zdominować cały rynek e-commerce'owy. Jaka jest przyszłość w związku z tym? No, myślę, że na dzień dzisiejszy jest jeszcze ciężko cokolwiek powiedzieć. Tak naprawdę nie wiemy, jak sytuacja zmieni się w perspektywie tygodnia, dwóch, miesiąca czy 3 miesięcy, więc warto mieć kilka scenariuszy. To, co wydaje się prawdopodobne, to Przyzwyczajenia ludzi, które teraz zbudują, bo zawsze kiedy coś robimy, to albo powielamy stary nawyk, albo budujemy nowy. Ludzie przyzwyczają się do nowych, fajnych rozwiązań. Będziemy więcej płacić kartami płatniczymi. Akurat czy to jest dobre, czy złe, to nie będę tego oceniać, natomiast taki jest fakt. Będziemy więcej korzystać z rozwiązań online'owych, z zakupów przez internet, z możliwości płacenia na stacji benzynowej aplikacją zamiast podejścia do okienka i tak dalej, i tak dalej. Te zachowania zostaną nawet wtedy, kiedy kryzys się skończy. Nie wiadomo, jak on długo potrwa i jak głęboko wejdzie. W związku z tym też ciężko jest określić, jak duże pieniądze zostaną ludziom do tego, żeby inwestować w działania promocyjne, w działania marketingowe. Natomiast mimo wszystko wydaje mi się, że świadomość, że internet to moc, to potęga, że internet to przyszłość zostanie w ludziach i też może zmniejszy się ta obawa, że o, przez internet to może nie kupię, to może nie zamówię tej usługi, bo mnie oszukają, a taka świadomość jeszcze w mentalnościach, w głowach ludzi niestety bardzo często występuje. I może to jest ta dobra rzecz aktualnej sytuacji, że ludzie przestaną na to patrzeć w ten sposób. No i jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym tutaj poruszyć, jak bezpośrednio na copywriting wpłynie aktualna sytuacja, wpłynie koronawirus. Myślę, że tutaj również trzeba zachować spokój, zachować umiarkowanie, zachować zdrowy rozsądek, bo taka sytuacja, no po pierwsze, nie wiemy do końca, jak to się wszystko skończy, no i też może mieć swoje zarówno plusy, jak i minusy. Na rynku już pojawia się dużo więcej wykonawców. Ja to widzę nawet na grupach takich ze zleceniami copywritingowymi, gdzie no już mocno przeważają oferty wykonawców nad ofertami osób, które ich szukają. I to nawet w takich miejscach, gdzie ta tendencja wcześniej była odwrotna. Także no ewidentnie zauważamy wzrost. Nie wiem, czy to jest związane z tym, że potraciły swoje prace, czy po prostu szukają okazji. Natomiast to się dzieje i prawdopodobnie i być może wpłynie to na pogorszenie się rynku, na zepsucie się rynku, bo jeżeli będzie tych copywriterów dużo, szczególnie jeżeli będą to osoby, które dopiero zaczynają, no to jakość tych usług będzie gorsza, no i po prostu rynek, stawki będą też niższe i rynek na tym ucierpi. Z drugiej strony patrząc, widzę tu też dobre rzeczy, bo pojawi się więcej copywriterów specjalizujących się, ale tak naprawdę specjalizujących się w danych tematach, czyli jeżeli ktoś był, nie wiem, przypuśćmy automatykiem i straci pracę, no to on może pisać kapitalne, eksperckie artykuły na ten temat, tylko na ten temat, natomiast to będzie prawdziwa, merytoryczna, wartościowa wiedza i to na pewno podziała z korzyścią dla branży. Druga rzecz to jednak wzrost zainteresowania tematykami online'owymi, czyli tak jak wcześniej wspomniałem, wejście do e-commerce'a, sklepów, które dotąd oferowały swoje usługi stacjonarnie i tak dalej, więc zapotrzebowanie będzie większe, więc też z drugiej strony może to w jakiś tam sposób zrównoważyć wzrost ilości copywriterów. Ostatnia rzecz, która nie wiem, czy się zadzieje, ale mam taką nadzieję w związku z tym, że rozpowszechni się model edukacji online, coraz więcej osób będzie brało udział w różnego kursach, szkoleniach, programach internetowych, kupowało e-booki, kursy i tak dalej. I mam nadzieję, że wiele takich programów powstanie również, jeżeli chodzi o copywriting, o umiejętności tworzenia treści, o SEO, a to bezpośrednio wpłynie na to, że również copywriterzy będą lepsi i wartość tej usługi będzie lepsza, a to z kolei może rynek poprawić. Co robić dalej? Jakie następne kroki? Ja myślę, że przede wszystkim to nie panikować, hashtag don't panic, hashtag stay home i robić swoje. Nie skupiajmy się na tym, co się dzieje, szczególnie na tym, co się dzieje gdzieś daleko nas. Skupmy się na tym, co mamy robić. Stosujmy się do zaleceń, jakie są odgórnie narzucone, ale ten czas, kiedy większość z nas jest w domu, poświęćmy na pracę, na rozwijanie siebie, na rozwijanie swoich biznesów i kompetencji, a kiedy to się minie, będzie można powiedzieć, że tak, dobrze wykorzystałem ten czas i nawet jeśli Twoja branża upadnie, nawet jeżeli będzie coś nie tak z SEO czy z copywritingiem, no to znajdziesz sobie jakieś inne zajęcie, na którym będziesz mógł, czy będziesz mogła zarabiać. Upadek jednej branży, upadek jednego stanowiska to tak naprawdę możliwość pojawienia się kolejnej branży czy innego stanowiska. I jeszcze taki szybki przykład. Zastanawiałem się nad nim wczoraj, kiedy na stacji tankowałem samochód. Super opcja, jest możliwość ściągnięcia aplikacji, zapłacenia przez tą aplikację bez wchodzenia do punktu, do okienka. No i tak sobie pomyślałem, że to zostanie i później na stacji nie będzie już pracowało 10 osób, tylko 5. No i ta piątka straci pracę, ale z drugiej strony ta piątka będzie mogła znaleźć pracę, bo w aplikacji będzie potrzebny ktoś do obsługi klienta. Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Każdy kij ma dwa końce. Stay home i do zobaczenia.